Że ja osobiście poczytuję sobie to jako duży sukces. Podjęcie, implementacja tego rozwiązania kosztowała nas bardzo dużo. Nie mówię tylko w aspekcie finansowym, ale przeszkolenie pracowników, przekonanie ich do tego, że to naprawdę ma sens i to przyniesie lepsze jutro. Ja przepraszam, ale ja patrzę na wiele rzeczy w mojej pracy, w moim życiu przez pryzmat tego, że jestem ojcem ośmiolatka.
Mhm.
I ja naprawdę w myśl Roberta Baden-Powella, twórcy skautingu na świecie, chciałbym zostawić po sobie świat lepszym niż go zastałem. Ja muszę wziąć odpowiedzialność za ten mój kawałek ziemi.
Mhm.
Żyję w Polsce i to właśnie za ten kawałek planety chcę być odpowiedzialny i chcę tu zmieniać rzeczywistość.
Mhm. Ale jak to jest, czy klienci widząc tę informację, jak wiele się żywności marnuje, to odmawiają sobie tego ziemniaczka?
Tak, optyka się zmienia. Optyka się zmienia i te liczby, o których przed chwilą ci mówiłem, to ograniczenie o połowę, to nie bierze się znikąd.
Mhm. Mhm.
Ta kampania marketingowa uświadamiająca tak jakby naszych gości naprawdę coś zmieniła.
Mhm.